Cześć, Dominik z tej strony. Jak pewnie pamiętasz, jakiś czas temu nagrałem film o generatorze rolek, shortów, TikToków i tak dalej. No i od tamtego czasu dostałem kolejne zapytanie o coś takiego mniej więcej. Znalazłem trochę inną, lepszą aplikację do tego wszystkiego. Wcześniej to było na BannerBear, teraz robię to na Creatomate. I zaraz Ci pokażę, jak to wszystko wygląda. To było zbudowane konkretnie dla tej firmy, dla BestWayGG. Oni robią tutaj takie aplikacje do gierek. Ten kanał jest prowadzony właśnie na tej automatyzacji i poza tą moją automatyzacją oni mają też swoją, która generuje hasztagi. No i jak widzisz, tutaj nawet w miarę jakoś tam się oglądają te shorty. W porównaniu z tym, co było na BannerBear, to to jest o wiele tańsze, bo tak naprawdę na darmowym planie jesteśmy w stanie nawet na miesiąc wygenerować takich filmików krótkich, powiedzmy takiej długości. No tylko że problem jest taki, że ten darmowy plan trochę ogranicza jakość. Bo działa to w ten sposób, że po prostu obraz z te klipy, które są wykorzystywane, są skalowane 1 do 0,375 tysięcznych. No i wygląda to po prostu nieco gorzej. Wszystkie dane, wszystkie informacje, jakie tutaj są wykorzystywane w ogóle w tej automatyzacji, mieszczą się standardowo w arkuszu Google'a. Mamy tutaj po kolei coś takiego jak gotowe. Tutaj to jest po to, że oni sobie to sprawdzają jeszcze te shorty, zanim wypuszczą je na YouTube'a, czy wszystko jest ok. I działa to w ten sposób, że tutaj jest spakowana nazwa, tu link, a tutaj sprawdzone. Jeśli tutaj jest nazwa i link i tutaj ktoś coś wpisze, no to wtedy automatycznie ta automatyzacja leci dalej i zgarnia to. I uploaduje na TikToka i na YouTube'a. Poza tym są tutaj tematy, to jest scrapowane przez Apify, dzielone na jakieś takie części i jak widzisz tutaj z tak naprawdę chyba kilku filmików 150 tematów jest zmontowanych. Dalej mamy filmiki do scrapowania, czyli jakieś takie losowe filmy na YouTubie, które mają treści, które byśmy chcieli wykorzystać w naszej shortach. Ciągnie to transkrypt, przerabia to na jakieś takie krótsze elementy, bazując się na tym, jaki temat zawiera każdy z tych elementów i pakuje nam do arkusza z tematami. Dalej mamy klipy i to są takie kilkusekundowe, krótkie urywki, jak ktoś coś robi. No w tym przypadku na przykład ktoś gra w tego Robloxa, nie? No i na samym końcu mamy reklamy i to działa tak, że tutaj mamy kod, tutaj mamy datę, kiedy ten kod jest aktywny. Z takim zamysłem, że te kody mają być dla użytkowników do wykorzystania w tej aplikacji. No i data tutaj jest po to, żeby po prostu ta automatyzacja korzystała tylko z tych kodów, które mają jakby zgodną datę z dzisiejszym dniem.
I dobra, teraz przejdźmy sobie do Make'a. W Make'u wygląda to w ten sposób, że mamy arkusz Google'a, to jest scraper. To nam wyciąga informacje z tych filmików. Mamy tutaj arkusz Google'a, który zgarnia informacje, który zgarnia nam te linki tutaj stąd. Później mamy Apify, ten YouTube'owy, który zgarnia nam transkrypcję całych tych filmików. Mamy 5 minut sleepu, później wyciągamy te informacje z bazy danych z Apify. I tutaj jest model 4o w OpenAI, który po prostu przerabia cały ten transkrypt, dzieli nam na części z jakąś treścią. Następnie dodajemy tutaj znacznik, że zostało to wykorzystane. Iterator nam dzieli ten cały zbiór z OpenAI do arkusza i to jest cała, cała procedura w scraperze. Przejdziemy teraz sobie do kolejnej części, czyli do samego generatora tych wszystkich shortów. Tutaj za tworzenie filmików odpowiada Creatomate. Jest to o wiele przyjemniejsza aplikacja do pracy niż ten BannerBear. Pokażę Ci teraz od początku, jak to wygląda. Tutaj ten Google Sheets wyciąga tematy nam z tej listy, którą nam wcześniej scrapował nasz scraper. Następnie są szukane te kody, które mają być używane w reklamach. Dalej mamy treść, czyli tekst, czyli po prostu są cztery elementy, <clears throat> czyli ten nasz temat jest dzielony na cztery części i pisany jest jakiś tam skrypt. Tutaj to jest zatytułowane hasztagi, ale to jest nie od hashtagów, tylko od zmieniania liczb w cyfrach w liczby słownie. Bo aplikacja Eleven Labs, czyli ten lektor AI, ma straszny problem z czytaniem liczb. Po prostu jak widzi, że jest na przykład 2006, to zupełnie w ogóle nawet nie czyta tego jak 2006, tylko jakieś w ogóle zupełne brednie. A może teraz tutaj wkleję ci, jak to brzmi.
8 2 2025. Przykładowy tekst 0 8 0 2 2 0 2 5.
Dlatego to jest zamieniane na słowne. Słowne no to są czytane już wiadomo, tak jak jest zapisane.
Przykładowy tekst 8 2 2025.
Dalej jest generowany tytuł, który jest wykorzystywany na YouTubie. I tutaj na samym końcu bardzo prosty moduł, który ma za zadanie wygenerować cztery jakieś losowe zmienne z czterema zupełnie losowymi liczbami w zakresie od 1 do 88 i tutaj zadaniem tego jest po prostu cztery jakieś takie losowe klipy wybrać. Następnie te cztery moduły wyciągają je z arkusza.
I tutaj mamy router. Router jest od tego, że jeśli jest reklama, to jest jeden template używany, jeśli nie ma reklamy, to jest drugi template używany. Bo sam klip z reklamą jest stały, nie zmienia się w zasadzie na przestrzeni tych różnych shortów. I jedyne, co się różni, to tam na dole taki mały kwadrat z napisanym tym kodem i opis pewnie. Tak naprawdę to chyba jeszcze oni nie stosowali tych kodów promocyjnych całych do tych reklam. Następnie mamy update a cell i to odpowiada za to, żeby wykorzystać temat. I tutaj na samym końcu jest add a row i tego zadaniem jest dodanie tutaj w gotowych wiersza, żeby można to było potwierdzić. Dalej mamy HTTP. HTTP tutaj byłby od tego, żeby pobrać ten filmik i YouTube, żeby zaploadować ten filmik, ale jest to odłączone i ręcznie jest sprawdzane, czy wszystko jest ok. I na samym końcu mamy upload i tego modułu zadaniem jest obczajenie, czy tutaj została wprowadzona jakaś zmiana, czy coś tutaj zostało dodane. Jeśli tak, to moduł HTTP pobiera tu z linku filmik i pakuje go na YouTube'a z odpowiednim, wiadomo, opisem, arkuszami i tak dalej. I na samym końcu jest kasowany ten wiersz, żeby dwa razy tego samego filmiku nie używać. Poza tym jest jeszcze część tej automatyzacji na Zapierze, ale to jest dokładnie to samo, co wszędzie indziej, gdzie coś takiego było tworzone. Już to chyba trzy razy pokazywałem, więc nie będziemy się nad tym rozwodzić. Zapier tak samo nasłuchuje i jeśli jest dodany tutaj w kolumnę sprawdzone coś, to Zapier to wszystko odpala, uploaduje na buffera, buffer to dalej wrzuca na TikToka. Jest naprawdę taka tragedia, że w Make'u mamy 2025 rok. Ludzie myśleli, że będą latające samochody, a my nie mamy TikToka w Make'u. Teraz sobie może przejdziemy do Creatomate i ja Ci pokażę, jak to wszystko tam działa. Działa to tak, że tutaj jest stworzony po prostu szablon. Są coś takiego jak kompozycja, to są po prostu takie zbiory różnych elementów, żeby to łatwiej było robić kopiuj wklej. Mamy tutaj tekst, tło, czyli ten cały nasz klip, który by był używany. Muzyka tutaj to tak naprawdę nie jest żadna muzyka, to jest tylko taka nazwa, ale to tak naprawdę jest moduł, to jest tak naprawdę Eleven Labs, ten lektor AI. Jest tutaj wybrany model, głos Liam, bo tak słyszałem, że on nieźle brzmi. Teraz jeśli tutaj spojrzysz, mamy coś takiego, jak tutaj sobie zjedziemy niżej Dynamic. Jeśli zaznaczymy tutaj, to wyświetli nam się source i to nam pozwoli wejść tutaj do Make'a, następnie wejść w to Creatomate i uzupełnić sobie o zmienne albo o stałe te wszystkie te pola, które sobie zaznaczymy. Tutaj, jak widzisz, to wszystko jest zmiennymi naszymi z tych różnych elementów. I tak można zrobić dosłownie z każdym tutaj elementem. Tutaj są też jakieś takie, wiadomo, przejścia czy coś takiego, to można fajnie tak zrobić, żeby to w miarę wyglądało.
Poza tym tutaj co ważne jest, żeby zastosować, to jest długość po prostu klipów do czasu, ile zajmie Eleven Labs przeczytanie jakiegoś tekstu, dlatego zawsze ustaliłem zakres od 80 do 90 chyba liter na pojedynczy ten tekst, żeby zdążył Eleven Labs to przeczytać w ciągu tych 6 sekund. W zasadzie w tej wersji, która jest wykorzystywana, jest chyba trochę dłużej. Ale tak, to trzeba dostosować jedno do drugiego, to tam kilka razy zajmie, zanim to się w miarę nieźle wygląda. No bo wiadomo, ta sztuczna inteligencja idealna nie jest, zawsze to będzie jakoś tak dziwnie czytało, dziwnie generowało, dlatego warto też sobie to sprawdzić. Więc tak by się to wszystko prezentowało. Ja postaram się też być może w przyszłości nagrać jakiś poradnik z generowania tych filmów, gdzie wytłumaczę, jak to wszystko robić. W pierwszym linku w opisie oczywiście są wszystkie moje automatyzacje do pobrania. Jeśli zastanawiasz się nad zautomatyzowaniem czegoś, chcesz zautomatyzować sobie na przykład takie filmiki albo cokolwiek innego, to drugi link w opisie będzie dla Ciebie odpowiedni. Dzięki za oglądanie, taki szybki film. Mam nadzieję też, że tym razem ta moja mama łyga nie jest aż taka przeszkadzająca jak w tym filmiku z Make.com, z tego poradnika całego. Przesuniemy trochę bardziej tam, no i dzi. Dzięki za oglądanie, wszystko jest w opisie, cześć.